Co łączy was z tymi końmi?
Co nas łączy? Pasja przede wszystkim i praca.
I tradycje rodzinne.
I tradycja rodzinna.
O tych tradycjach chciałem zapytać.
Tradycja zachowana. Tradycja jest od osiemdziesiątego piątego roku.
Tato zajmował się końmi, tak?
Tak, tata, tata z mamą.
Ale ja mówię w czasie przeszłym, że zajmował się, tak?
Tak. W czasie przeszłym niestety.
I był wyjątkową postacią dla tej...
No tak, on tu tam był głównym inicjatorem, można powiedzieć, tej imprezy tutaj.
Pan burmistrz, już mieliśmy okazję rozmawiać o twoim tacie. No to piękna postać.
Nie, tak, on tu w ogóle i nie tylko jeśli chodzi o konie, także tu się udzielał też dużo społecznie, dla, dużo robił dla Opatowca.
Społeczny i nauczyciel.
Śliczni jesteście, powodzenia trzyma.
Nauczycielem także był.
Panie burmistrzu, tydzień temu była impreza w Stradowie. Tam spotkałem osobę, która zajmuje się obsługą takich imprez i ona powiedziała mi taką rzecz.
Nie ma nakazu pokazania tylko i wyłącznie w lewą, więc uważamy, że można je pokazać również w prawą stronę.
Byłem w Opatowcu, na leciu Opatowca i nie przypuszczałem, że Opatowiec ma taką historię.
No tak. Wspomniał tutaj pan o Stradowie. Piękna, zacna, długa historia, mało znana historia, można powiedzieć z czasów jeszcze przedpiastowskich. Opatowiec ma historię udokumentowaną z czasów no już piastowskich. I tak naprawdę Opatowiec był, myślę, że jest i myślę, że dalej będzie ośrodkiem liczącym się.
To bardzo burzliwa i czasami bardzo tragiczna historia.
Bardzo burzliwa i bardzo tragiczna. W tym, w tym roku Opatowiec ma siedemset pięćdziesięciolecie, obchodzi siedem lokacji na prawie miejskim. Sama osada istniała około tysiąca lat. Cóż, było to kiedyś, kiedyś duże miasto. Za króla Kazimierza miało pięciokrotnie więcej ludzi niż dzisiaj. Przy czym Polska cała liczyła wtedy około dwa trzy miliony ludzi.
Historia historią, ale istnieje dzień dzisiejszy.
Tak. No właśnie.
Jesteśmy na Błoniach, gdzie nie oszukujmy się, przygotowanie tej imprezy robi wrażenie.
No właśnie w sumie do tego chciałem nawiązać. Historia, historia, a współczesność to też można powiedzieć, że historia, tylko że najnowsza. Od dwudziestu kilku lat na terenie tych błoni opatowieckich, bardzo pięknych błoni opatowieckich, odbywa się rok w rok championat koni, wystawa koni. Wystawa koni rasy małopolskiej, konia tutaj tego polskiego. No myślę, że tak jak co rok widzimy, yy, znacząca, przyciągająca ludzi, bardzo potrzebna, jak się okazuje, i bardzo trudna impreza.
Panie burmistrzu, rozmawiałem nie tylko z hodowcami, rozmawiałem ze zwykłymi ludźmi. Oni tu lubią przychodzić, lubią tu być w te dni.
Yy, lubią. Ja powiem, że byłem tutaj, bywałem tutaj wielokrotnie Jako burmistrz, jako wójt, ale byłem również wcześniej. Także to też pokazuje, że po prostu ludzie przychodzą nie dla, nie wiem, interesu, jakichś tam potrzeb kalkulowanych, tylko po prostu przychodzą, bo chcą.
Bardzo dziękujemy za pokazanie ogiera.
A jest po co przyjść, jest na co popatrzeć, jest w, w czym uczestniczyć. Mamy dzisiaj różne możliwości różnych imprez w różnych gminach, ale wystawa koni, czyli operacja na żywym organizmie, na żywym organizmie, to jest to coś, co nas chyba bardzo wyróżnia.
Wy, wy, bardzo wyróżnia.
Tak.
Walczyłeś o to, żeby Opatowiec był miastem. Bardzo ci na tym zależało.
Podajemy ogier, przepraszam, noty ogiera w kłusie i w galopie dwa razy osiem i pół.
Ja obserwowałem całą tę drogę. Czy teraz, kiedy Opatowiec jest miastem, masz satysfakcję, co dało ta miejskość Opatowcowi?
Galop, długie skoki galopu, bez spieszenia, dobrze pracujące stawy skokowe, kłus, również dobrze pracujące stawy skokowe, ale również i piękna, luźna łopatka.
To znaczy rzeczywiście walczyłem o to, żeby Opatowiec był miastem. Powiem, że ta walka nie była głosem wołającego na puszczy, głosem pojedynczym, bo oparte było to o konsultacje społeczne.
Koń dojrzały i do podkreślenia zarówno w kłusie, jak i w galopie koń zrównoważony.
Jak się okazało, ludzie się bardzo wyraźnie wypowiedzieli również za tym miastem. Więc ta oddolna potrzeba była wyrażona wolą społeczeństwa i moją jakąś też wolą, ale również była odpowiedź ze strony władz państwowych, które przychylnie na to spojrzały i Opatowiec tym miastem rzeczywiście został.
W związku z tym, że jest to koń urodzony w marcu, ale też i dobrze przygotowany, być może na notach zaważyła także prezentacja i sposób przygotowania konia do pokazu.
Różnie na to postrzegano, patrzono, że to jakby zadośćuczynienie za, za te lata niedoli, niewoli, za powstanie styczniowe, za te represje, które, cofnięcie ukazów.
Ocena z dnia dzisiejszego czterdzieści dwa i pół punktu.
Jednocześnie to jest to jedno, jednocześnie y, trzeba powiedzieć, że dało Opatowcowi wyróżnik, dało coś, co go dzisiaj y, no, ustawia w pierwszym szeregu liczących się miejscowości.
A przed nami numer katalogowy dwanaście, ogier Aves, urodzony czwartego marca dwa tysiące dwudziestego roku.
Może nie na samym początku tego szeregu, ale gdzieś jesteśmy, prawda?
Hodowcą i właścicielem tego konia jest pan Bogusław Dąbrowski z Klepacze, województwo świętokrzyskie.
Jest to miasto rzeczywiście. Dzisiaj spojrzeć od Krakowa do Sandomierza są same miasta, a trzydzieści lat temu były same wsie.
Pochodzenie
Wróćmy na chwilę na początek kowida. Ten okres, to okres zmarnowany, czy też coś zrobiłeś w tym czasie?
To znaczy się o samym Opatowcu, tak?
Tak.
O samej, o całej, o samej gminie.
Gminie.
Przewartościowaliśmy pewne rzeczy. W ogóle ludzie przewartościowali swoje myślenie, przeorali nawet niektórzy swoje, swoje poglądy. Powiem, pewnie znajdziemy za pięć dziesięć lat, jak spojrzymy wstecz, jakieś plusy tego, prawda? Jakaś informatyzacja, prawda? Jakaś możliwość tych zdalnych, jakieś ułatwienia formalne, które się zadziały. To jest ten plus. Jednocześnie minusem jest niewątpliwie zatarcie, zagubienie tych relacji międzyludzkich. Powiem, że strasznie żal mi tych młodych ludzi, tych dyskotek, których nie było, ta nauka, która taka dziwna, prawda, te relacje, te więzi społeczne, to troszkę myślę, że potraciliśmy.
Od strony gminy myślę, że przepracowaliśmy to dość dobrze. Te wszystkie rzeczy, które były planowane, zostały wykonane. Tutaj, tutaj Opatowiec stanął na wysokości zadania jako gmina i realizujemy z większym lub mniejszym szczęściem, ale skutecznie i konsekwentnie realizujemy to, cośmy założyli. A powiem, że porywamy się na coraz to nowe rzeczy.
Powiem jedną rzecz. Jesteś yy, skutecznym wójtem. Masz tego świadomość?
To ja mogę tylko pomyśleć sobie,
Burmistrzem, przepraszam. Jesteś skutecznym burmistrzem, bo ja...
mogę sobie tylko pomyśleć tak albo nie, ale no, to już nie moja ocena, czy ja tak i...
Ale ja nawet coś innego miałem na myśli. Wiadomo, że gmina nie poradzi sobie z własnych budżetów, z własnych funduszy.
Tak.
Trzeba korzystać z funduszy zewnętrznych. I tu mam wrażenie, że Opatowiec jest skuteczny.
To prawda. To prawda. To staramy się realizować maksimum przy pomocy minimum środków.
Sławek, dziękuję Ci ślicznie, życzę powodzenia. Mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie równie śliczny jak dzisiaj i do zobaczenia jutro.
Czego sobie życzymy. Dziękuję bardzo.
Cześć.